Siemano, ja jestem Spartan, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić atak Pegaza. To jest taki biały koń, który lata i strzela piorunami, jak Thor. Tak można powiedzieć. A więc tak. Pierwsza część znajduje się w tym miejscu i to jest pierwsza lokalizacja tej części.
Chciałbym, żeby to oznaczał, że w pobliżu jest bar sałatkowy.
Okej, tutaj. Dobra. Druga część, znaczy nie druga część, a druga miejscówka pierwszej części znajduje się w tym miejscu. I trzecia miejscówka znajduje się w tym miejscu. Dobra. Pierwsza część z głowy. Lecimy z drugą. Czyli pierwsza miejscówka drugiej części znajduje się w tym miejscu.
Wygląda jak coś z magicznego warsztatu elfa.
Druga miejscówka tutaj, w tym miejscu. I trzecia i ostatnia w tym miejscu. Ok, więc ostatnia część znajduje się tak. W tym miejscu pierwsza miejscówka. Tu jest druga miejscówka.
To wygląda jak pułapka. Z drugiej strony całe to miasto jest pułapką.
I trzecia, ostatnia miejscówka tutaj. Ok, teraz idziemy zbudować, a buduje się to tutaj.
Z pewnością rozgromię tym moich wrogów.
Wbijacie i oto Pegaz. Także to było na tyle. Wszystko wam pokazałem, wszystkie części, gdzie się znajdują i jakie miejscówki. Więc trzymajcie się, hej hej, no i cześć.
Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.